Witam serdecznie. Dziś odcinek o Paris Saint-Germain. Kylian Mbappé nie przedłuża umowy z klubem ze stolicy Francji. Leo Messi już opuścił Paryż. Kolejna kampania w europejskich pucharach kończy się dla Paryżan fiaskiem. A brat właściciela klubu, Sheikh Jassim, kupuje Manchester United. To czas kolejnych turbulencji w Paryżu. Jak teraz będzie wyglądał projekt, który w ostatnich latach cierpiał na gigantomanię? Zapraszam na odcinek bez względu na wasze sympatie i antypatie fascynujący, bo projekt katarskie Paris Saint-Germain to niekończący się zbiór opowieści.
Je parle, des fois tu ne m'entends pas.
Zacznijmy od Messiego. Argentyńczyk w barwach Paris Saint-Germain wykonał kapitalną robotę dla państwa katarskiego. Po pierwsze, po latach w Barcelonie podpisał umowę w znienawidzonym powszechnie i wyśmiewanym Paris Saint-Germain. Emir, tak wściekły i zdruzgotany zarazem po porażce PSG w słynnym meczu 8 marca 2017 roku z Barceloną, który zakończył się wynikiem 6-1, postanowił rozmontować na tyle, na ile mógł, Barcelonę. I najpierw sięgnął po Neymara, a po latach wykorzystał kryzys finansowy Kataryjczyków i sprowadził do siebie Leo Messiego. To z punktu widzenia personalnego był jego wielki sukces. Spójrzmy na pobyt Leo Messiego w Paris Saint-Germain z punktu widzenia interesów państwa katarskiego. Messi kapitalnie w Paryżu przygotował się do mundialu. Został najlepszym zawodnikiem turnieju i poprowadził Argentynę do zwycięstwa jako zawodnik PSG. Uczynił to na katarskiej ziemi. Kiedy odbierał Puchar Świata, emir założył mu arabską szatę, a więc biszt. Ten turniej, jakbyśmy na to nie spojrzeli, był pokazem siły i wpływów malutkiego państwa, 158 na świecie pod względem powierzchni i 139 pod względem liczby mieszkańców. Władze Kataru, kraju śpiącego na potężnych złożach ropy i gazu, kierują się prostą zasadą. Wszystko na tym świecie można kupić, a zwłaszcza ludzi. Można nawet dzięki pieniądzom zakpić z historii mundiali i zorganizować turniej po raz pierwszy w dziejach zimą. I tego dokonali, wykorzystując m.in. wpływy francuskie. Ale o nich później. Leo Messi nie pomógł jednak Katarczykom w osiągnięciu celu obsesji – zdobycia Ligi Mistrzów. I to jest ostateczny dowód, że nawet tak genialny piłkarz nie rozwiązuje problemów całej drużyny, a zwłaszcza klubu. Paris Saint-Germain na francuskim niebie jest jak UFO. Od kiedy do klubu szerokim strumieniem płyną petrodolary. Wydaje gigantyczne pieniądze, ściąga piłkarzy światowej klasy, wychowuje sporo utalentowanych graczy, robi milowe kroki na polu marketingu i globalnej rozpoznawalności. Od 2011 roku żyje obsesją wygrania Ligi Mistrzów. I chyba jak nikt w dziejach tego pucharu kompromituje się doszczętnie. Dlaczego w jednym z najważniejszych miast na świecie, skrajnie ambitnym właścicielom, posiadającym niemal nieograniczone środki finansowe, nie wyszedł podbój Europy? I jak klub, który w 2010 roku z całym szacunkiem rozgrywał sparingowe spotkanie z Legią Warszawa, a ja ten mecz komentowałem na antenach Orange Sport, przeszedł niezwykły i przyspieszony proces budowania siły, rozpoznawalności i budzenia w klubach Starej Europy poczucia zagrożenia. Gdyby w ręce emira Kataru w 2011 roku trafiła lampa Aladyna, pewnie poprosiłby o spełnienie trzech życzeń. Po pierwsze, uczynienie z Ligue 1 siły na poziomie Premier League. Po drugie, sprowadzenie do Paris Saint-Germain Leo Messiego albo Cristiano Ronaldo. Po trzecie, wygranie Champions League. Pierwsze z tych życzeń jest niemożliwe do zrealizowania. Liga francuska, fascynująca dzięki niekończącej się produkcji bardzo utalentowanych piłkarzy, nigdy nie będzie tak mocna ekonomicznie jak Liga Angielska. Nigdy też historycznie nie była konkurencyjna w skali europejskiej. Musimy sobie uświadomić jedną istotną rzecz. Bilans francuskich klubów w europejskich pucharach jest katastrofalny. Ten wspaniały w sensie kultury piłkarskiej kraj, dwukrotny zdobywca tytułu Mistrza Świata, z 14 finałów europejskich pucharów wygrał zaledwie dwa. Olympique Marsylia Champions League w 1993 roku i Paris Saint-Germain Puchar Zdobywców Pucharów w roku 1996. Dla porównania 14 finałów to bilans samego Liverpoolu, z czego 9 wygranych. Czy potrzeba bardziej wyraźnego przykładu, aby uzmysłowić nędzę francuskiej piłki w europejskich pucharach? Chyba nie. Państwo katarskie kupiło Paris Saint-Germain z pobudek politycznych, gospodarczych i sportowych. W tej kolejności. Francja to ich czołowy partner w Europie, a Paryż miasto inwestycji. Jedyna wówczas wielka stolica zachodniej Europy, która nie posiadała konkurencyjnego klubu piłkarskiego. Bez, co bardzo ważne, bogatej historii. Katarczycy mogli tu bardzo szybko pobić dokonania Paris Saint-Germain, choćby z lat 90., a także udowodnić, że są bezkonkurencyjni wszędzie, gdzie wchodzą. Ich cel był przeambitny i szalony zarazem. Sięgnąć po Ligę Mistrzów w ciągu 2 lat po awansie do tych rozgrywek. W jakiej kondycji znajdowało się Paris Saint-Germain, kiedy Katar kupował klub od amerykańskiej firmy Colony Capital? Katastrofalnej. Dla poprzedniego właściciela, który kupił PSG od Canal Plus w 2006 roku za 26 milionów euro, kolejne lata były udręką finansową i emocjonalną. Kryzysów było sporo. W 2006 roku jeden z ultrasów PSG, Julien Quemener, został śmiertelnie postrzelony przez policjanta, który bronił fana HPL-u Tel Awiw przed atakiem zorganizowanej grupy ultrasów PSG. To było przy okazji meczu Pucharu UEFA. Wiosną 2008 roku PSG otarło się o spadek do francuskiej Ligue 2. W lutym 2010 roku kolejny kibic PSG, Yann Laurence, został śmiertelnie pobity w porachunkach dwóch zwalczających się grup kibiców PSG, skrajnie prawicowej Boulogne i skrajnie lewicowej Auteuil. Zmarł po dwutygodniowej śpiączce. Musimy sobie uświadomić, jeden klub, fani kibicujący jednej drużynie, nawzajem się zwalczający. Absurd. Ostatni prezes Paris Saint-Germain przed katarską erą, Romain Leproux, wprowadził wówczas plan losowego rozmieszczenia fanów, aby rozproszyć dwie nawzajem zwalczające się grupy kibiców, tak aby oni nie tworzyli grup zorganizowanych na stadionie. Mówił wtedy tak: byliśmy postrzegani jako rasistowski i brutalny klub, Sponsorzy się od nas odwracali, na przykład Coca-Cola wypowiedziała nam umowę. Gdyby Leproux nie wprowadził tych zasad, pewnie Katarczycy nie kupiliby Paris Saint-Germain. Ale z drugiej strony kryzysy PSG trawiące klub od wewnątrz były im na rękę. W 2010 roku straty firmy Colony Capital skumulowały się do tego stopnia, że musiała wyłożyć kolejne 70 milionów euro na ratowanie Paris Saint-Germain. To był ropiejący wrzód dla poprzedniego właściciela. Frekwencja na stadionie spadała na łeb na szyję. W sezonie 2010-2011, kiedy komentowałem mecze Paris Saint-Germain w telewizji Orange Sport, wynosiła zaledwie średnio 28 tysięcy. To był najgorszy wynik od ponad 15 lat. Katarczycy do końca negocjowali sumę odstępnego. Kupili za ledwie 70 milionów euro, płatne w dwóch ratach, klub w jednej z największych stolic europejskich. Podczas obiadu w Pałacu Elizejskim przy obecności Nicolasa Sarkoziego 9 dni przed głosowaniem nad organizatorem mundialu w 2022 roku załatwili sobie, to znaczy kupili, przychylność Francji i ostatecznie wygrali tę walkę. Dodatkowo 10 grudnia 2010 roku podpisali umowę z Barceloną i jako pierwszy sponsor w historii wylądowali z przodu na koszulkach Blaugrany. 171 milionów euro w ciągu 5 lat. Tyle zapłacili, aby Qatar Foundation znalazło się na koszulkach najpopularniejszego klubu na świecie. W planach jeszcze mieli, co im się nie udało, zainstalowanie swojego człowieka jako prezydenta FIFA. To była ofensywa soft power w końcówce 2010 roku. Lato 2011 roku to czas przyspieszeń dla Paris Saint-Germain. Emir posyła na plac budowy swojego zaufanego człowieka, Nassera Al-Khelaifiego, pierwszego w historii Kataru tenisistę notowanego w rankingu ATP, syna poławiacza pereł, który ma niewielkie pojęcie o futbolu, ale to nie ma znaczenia. Al-Khelaifi bardzo szybko tworzy wokół siebie dwór zaufanych ludzi. I tak przez lata dochodziło do absurdów. Sprzedawca kurczaków w Egipcie, bagażowy na lotnisku Orly, sprzedawca samochodów. Oni byli jego najbardziej zaufanymi ludźmi. Zazwyczaj nie mieli zielonego pojęcia o futbolu, ale byli lojalni. Frank Unda, brazylijski agent, który od lat miał znakomite kontakty z Katarem, w ramach podszeptów sugeruje nowym właścicielom Paris Saint-Germain, że idealnym człowiekiem dla nich będzie Leonardo w roli dyrektora sportowego. Poliglota, świetnie wyglądający, elegancki, kulturalny i z przeszłością w PSG. Dodatkowo mówiący po francusku. Wszystko się idealnie składało. I to Leonardo wraz z Nasserem i także Jeanem Claude'em Blankiem sprowadzonym z Juventusu, tęgą głową absolwentem Harvardu, stworzyli planetę PSG. W najważniejszych sprawach, rzecz jasna, kontaktując się z emirem Kataru. Bo to on ma decydujący głos, choćby w sprawach transferów, czy też zatrudnienia nowych szkoleniowców. Tak to jest, że w Paris Saint-Germain nic nie może dokonać się bez podpisu Nassera Al-Khelaifiego, a w sprawach najistotniejszych emira Kataru. Był taki incydent, kiedy nie zapłacono za wyczarterowany samolot po jednym z meczów Paris Saint-Germain. I wówczas dyrektor sportowy Olivier Letang musiał wyciągnąć swoją kartę kredytową i zapłacić. A Thiago Silva, kiedy pojawiły się jakieś problemy ze sprzętem, zrobił to samo. PSG nie działa idealnie.
Un petit bout de
W Paryżu wreszcie są pieniądze i trzeba je wykorzystać. Ale Nasser w rozmowie z L'Equipe mówi tak. Nie będziemy popełniać błędów jak nasi bracia z Manchesteru City. Nie kupimy Leo Messiego. Nie będziemy ściągać największych gwiazd. Bardzo szybko ta ich taktyka uległa brutalnej weryfikacji. Ich największą gwiazdą w pierwszym rzucie jest Javier Pastore, lider Palermo, kupiony przy olbrzymim entuzjazmie kibiców i wciąż przez nich fetowany. Pamiętam, jak pojawiłem się na meczu PSG Strasburg, kiedy witano Messiego, Hakimiego, Wijnalduma, Donnarummę czy Sergio Ramosa, a Pastore jako specjalny gość klubu był witany na Parc des Princes jak król. On jest symbolem zmian w tym klubie. PSG wówczas jednak nie było atrakcyjne dla czołowych piłkarzy na świecie, takich, o jakich marzył Katar. Klub wyglądał jak fanaberia, zabawka bogatych ludzi, którzy szybko mogą się nim znudzić. A dodatkowo problem stanowiła Liga Francuska, czego po latach nie ukrywał choćby Zlatan Ibrahimović. Ówczesny trener Antoine Kombouaré, jedna z legend Paris Saint-Germain, był jak dead man walking, człowiek skazany na śmierć. Musiał dać tylko argumenty do zwolnienia. Pierwszym było odpadnięcie w fazie grupowej Ligi Europy, ale w rozgrywkach Ligue 1 radził sobie bardzo dobrze i został nawet mistrzem jesieni z trzypunktową przewagą nad Montpellier. Niemniej po zwycięstwie nad Saint-Étienne, to było w grudniu przed świętami Bożego Narodzenia, gilotyna ruszyła. Leonardo, mający doświadczenie pracy z Carlo Ancelottim w Milanie, przygotowywał umowę dla bezrobotnego wówczas włoskiego szkoleniowca. I 29 grudnia Kombouaré został oficjalnie zwolniony. A chichot losu polegał na tym, że Carlo Ancelotti roztrwonił tę przewagę nad Montpellier i byliśmy świadkami jednego z najpiękniejszych sezonów w historii francuskiej Ligue 1, kiedy w 2012 roku mały klub z Langwedocji przypieczętował mistrzostwo. Ale jednak Carletto miał ważniejszą robotę do wykonania aniżeli zdobycie tytułu. Miał uwiarygodnić projekt w oczach największych gwiazd światowego futbolu. Był pierwszym trenerem, który na wideokonferencji rozmawiał z emirem Kataru. I tak było ze wszystkimi szkoleniowcami, którzy później przychodzili do klubu, bo oni musieli otrzymać aprobatę w Dausze, z wyjątkiem Christopha Galtiera, który nie był faworytem emira, a doradcy do spraw sportowych Camposa. Już w pierwszym sezonie w Paris Saint-Germain Leonardo podpadł Katarczykom. Historia jest bardzo interesująca. 19 lutego 2012 roku Paris Saint-Germain grał u siebie mecz z Montpellier. Remisuje niespodziewanie 2-2, a gwiazdą jest Younes Belhanda, zawodnik gości. Po meczu niejaki Kamis Khalifa, zarządzający przepływem pieniędzy z Dauchy do Paryża, wielki zaufany emira, polecił Leonardo kupienie Belhandy. Ten go zignorował, nie wiedząc, z kim ma do czynienia. Od tego momentu jego dni były policzone. Ta sprawa stała się bardzo osobista. I w Katarze czekano tylko na powód, aby pozbyć się Leonardo. I takowy pojawił się trochę później, w maju 2013 roku, gdy nie trzymający ciśnienia dyrektor sportowy Paris Saint-Germain zaatakował fizycznie sędziego meczu z Valenciennes, Alexandra Castro.
Leo kulturalnie wówczas podał się do dymisji. Po prostu musiał. Ale rok wcześniej, latem 2012 roku, przeprowadził jedno z najbardziej owocnych i spektakularnych okien transferowych w historii Paris Saint-Germain. Zlatan Ibrahimović, Thiago Silva, Lucas Moura, Ezequiel Lavezzi czy Marco Veratti pełnili tam role główne. To był zaciąg fenomenalny w skali Ligi Francuskiej. A jak dodamy do tego Maxwella, Alexa i Thiago Motte, którzy przyszli zimą, mówimy już o zaciągu gwiazd. To było coś, z czym do czynienia kibice francuskiej piłki nie mieli nigdy w historii. Zatrzymajmy się na moment, bo to bardzo ważna sprawa. Dlaczego Paris Saint-Germain jest błędem w systemie francuskim? Było nim od początku, więc nie powinniśmy się dziwić. Nad Sekwaną mówi się, że wszystko, co jest dobre dla Paryża, jest dobre dla Francji. No, w sporcie niekoniecznie. Nawet jeśli François Mitterrand w 1982 roku zabrał się za decentralizację państwa, to Francja jest krajem, w którym serce polityki, ekonomii, mediów, kultury, biznesu i nauki bije w stolicy. Wyjątek stanowi sport. Przywództwo w sporcie zawsze należało do prowincji. W piłce nożnej trendy wyznaczało AS Saint-Étienne czy też Olympique Marsylia, do niedawna najbardziej utytułowane francuskie kluby, pobite przez PSG. Centra koszykówki, rugby czy piłki ręcznej zawsze znajdowały się poza Paryżem. Przed 1968 rokiem, kiedy piłka nożna w Paryżu na najwyższym poziomie praktycznie już nie istniała, status zawodowy traciły kolejno Red Star, RC Paris czy Paris FC. To paradoks w tym scentralizowanym do bólu kraju. Na początku lat 70. we francuskim Związku Piłki Nożnej wymyślono misję stworzenie od podstaw nowego klubu w Paryżu. To był wręcz powód do olbrzymiego wstydu. Wielka europejska stolica bez poważnej piłki. Paryżanie wyglądali wówczas jak pariasi na tle Europy. Ruszyli więc z delegacją do Santiago Bernabeu, legendarnego prezydenta Realu Madryt, który polecił im, by stworzyć oddolną inicjatywę. To on był wielkim inspiratorem powstania Paris Saint-Germain. 1 lutego 1970 roku niejaki Pierre Bellemare, dziennikarz o olbrzymiej popularności, wygłosił w radiu legendarny już apel: piłka nożna w Paryżu umiera, pomóż nam ją ożywić. Tak oto Paris FC połączyło się ze Stade Saint-Germain i powstało Paris Saint-Germain, które szybko znalazło się w poważnych tarapatach finansowych i organizacyjnych, nastąpił rozłam i zaczęli ratować je ludzie z show biznesu, jak Jean-Paul Belmondo czy Francis Borelli. Prasa nazwała ich i ich kolegów bandą różowych koszul, celebrytów. Tak więc u zarania swoich dziejów Paris Saint-Germain romansowało z blichtrem, z show biznesem. Później, na początku lat 90. stało się klubem potężnego koncernu medialnego Canal+, który wygrał z nimi jedno mistrzostwo Francji, zdobył Puchar Zdobywców Pucharów i występował w półfinale Champions League. Ale stworzył coś w rodzaju Frankensteina. PSG pod ich wodzą miało wspaniałych piłkarzy, momentami najwyższy budżet w kraju, agresywne okienka transferowe, ale stało się obiektem kpin prowincji i kolejnym argumentem do nienawiści wobec stolicy Francji. Mówiono o nim wtedy brzydkie kaczątko stolicy. Niechciane dziecko. Przecież Canal Plus, sprzedając Paris Saint-Germain firmie Colony Capital, robiło to w pośpiechu, bez myślenia o przyszłości klubu. Byle tylko oddać ten problem, ten gorący kartofel w ręce innych. Nie dręczyć się koniecznością zarządzania klubem. 10 lat później Amerykanie dziękowali niebiosom, że przyszli Katarczycy i chcą kupić Paris Saint-Germain. Oddawali ten klub, zaliczając druzgocący finalnie bilans finansowy, tracąc na tej sprzedaży. Jak kiedyś emir podejmie decyzję o sprzedaży Paris Saint-Germain, to mam wrażenie, że będzie w podobnym stanie. Więc widzicie już, że dla każdego kolejnego właściciela w ostatnich 30 latach Paris Saint-Germain było problemem. Ale oddajmy Katarczykom to, co trzeba docenić. Po wejściu do klubu w 2011 roku dokonali wielu pozytywnych zmian. Żaden klub piłkarski w historii nie zrobił tak wiele tak szybko na poziomie budowania globalnej marki i rozpoznawalności. Kiedy przejmowano władzę w Paris Saint-Germain, w dziale międzynarodowym pracowała tylko jedna osoba na stażu. Dziś Paryżanie są w pierwszej dziesiątce najbogatszych klubów na świecie i najbardziej rozpoznawalnych. Owszem, napędzają ich katarskie petrodolary, ale mają wiele umów międzynarodowych podpisanych z innymi partnerami. Na przykład po transferze Leo Messiego parafowali nowych 8 umów sponsorskich. W każdej części świata można spotkać kogoś, kto chodzi w koszulce Paris Saint-Germain. I ja sam tego doświadczyłem. W Brazylii, w Argentynie, w Chile, w wielu miastach europejskich. To dziś najpopularniejszy klub we Francji, który pobił wieloletnią supremację Olympiku Marsylia. Najczęściej obserwowana francuska instytucja w mediach społecznościowych. Jeden z najbardziej rozpoznawalnych towarów eksportowych kraju. Wykorzystano ten czas. Katar zbudował kapitalne centrum treningowe. Sprawił, że Akademia Piłkarska stała się numerem 1 we Francji. Zbudował na polu pozapiłkarskim coś, czego obiektywnie można zazdrościć i co innym zajęło dziesięciolecia. Ale to brutalnie rozjeżdża się z wynikami na arenie europejskiej. Kiedy latem 2012 roku po namowie emira Kataru Carlo Ancelotti przekonywał Zlatana Ibrahimovicia, aby parafował umowę w Paris Saint-Germain, ten z pogardą patrzył na Paryż. Dlatego windował pensję do absurdalnych rozmiarów, żądał bonusów, specjalnych premii, a nawet słynnego rowera, który nie został przez Katarczyków odebrany jako policzek, jako dyshonor, a po prostu zachcianka wielkiej gwiazdy. Dlaczego Ibrahimović najbardziej spośród piłkarzy zmienił Paris Saint-Germain? Bo zaczął wymagać. On, chorobliwie dbający o swoje ciało, przeambitny piłkarz, zobaczył, w jak zmurszałej rzeczywistości się znalazł. Żenujące centrum treningowe, brak profesjonalnego kucharza, spersonalizowanych diet, siłownia ze sprzętem z lat 90., absurdy organizacyjne, niedziałające prysznice, zdezelowane boiska treningowe, rdza zżerająca barierki na Parc des Princes. Dziś to brzmi absurdalnie, ale tak było. Mówił o tym także Alex, który trafił do PSG z innego świata. Zlatan był przyzwyczajony do gry na 100% i profesjonalizmu na 100%. Przecież słynna jest anegdota Sylvana Armanda o tym, jak Ibrahimović wścieka się w hotelu na Leonardo, bo nie zaniesiono mu do pokoju walizek i pyta dyrektora, jak chcesz stworzyć największy klub na świecie, skoro w tak banalnej sprawie on zawodzi. Jednemu z pracowników klubu, który przygotowywał takie koktajle regenerujące dla piłkarzy, powiedział tak: w środku są grudy, Nie przełożyłeś się. Jak masz ode mnie wymagać 100% na boisku, skoro zaniedbujesz swoje podstawowe obowiązki? Potrafił zrugać jednego z asystentów trenera, który w trakcie zajęć wszedł z piłką, by zebrać autografy dla przyjaciela Nassera Al-Khelaifiego. Tamto okienko pokazało również, jak dwór emira wpływa na politykę transferową. Joan Altani wybrał się do Włoch na wakacje i obejrzał mecz drużyny z Serie B, Pescary, prowadzonej przez Zdenka Zemana. I tam na boisku zobaczył cudownego dzieciaka, Marco Verrattiego. Postanowił go sprowadzić. Polecił to Leonardo, który kupił zawodnika bez doświadczenia na poziomie pierwszej Ligi Europejskiej za 12 milionów euro. A Zlatan Ibrahimović, widząc go na konferencji prasowej, pomyślał sobie, że to jakiś praktykant w dziale medialnym PSG, a później oniemiał, kiedy na treningach zobaczył, jak Marco Veratti radzi sobie z piłką. Veratti ma szczególną pozycję na dworze w Dausze. Kiedy chciał odejść do Barcelony, powiedziano mu weto, po czym obsypano go pieniędzmi i zapewniono, że klub będzie wzmocniony piłkarzami a la Neymar. Tak też robiono później, kiedy Brazylijczyk chciał wrócić do Barcelony. Tak być może teraz będą robili z Kylianem Mbappé. We Francji mówi się o Prison Saint-Germain. Kiedy jesteś w odpowiednim wieku i chcesz odejść, wtedy kuszą cię pieniędzmi i mamią perspektywami sportowymi. Zwróćmy uwagę, najdroższym sprzedanym piłkarzem przez Paris Saint-Germain wciąż pozostaje Gonçalo Guedes. Transakcja z 2018 roku, a numerem 3 Ronaldinho Gaucho, który w 2003 odszedł do Barcelony za 30 milionów euro. Katarczycy pozbywają się piłkarzy, kiedy są oni już w cudzysłowie w podeszłym wieku i odchodzą bez sumy odstępnego, jak Thiago Silva, Zlatan Ibrahimović, Angel Di Maria czy też Edinson Cavani. Kiedy Carlo Ancelotti otrzymał propozycję nie do odrzucenia z Realu Madryt i postanowił odejść z Paris Saint-Germain, Leonardo i Nasser byli zdruzgotani. To wtedy po raz pierwszy przekonali się, że nie mają wielkiej mocy na rynku trenerskim. Mourinho, Wenger, Capello, Villas-Boas, Pellegrini i Hiddink im odmówili. Jean-Pierre Bernès, potężny francuski agent, zarekomendował Laurenta Blanca, który nie był wówczas marzeniem Kataru i został zatrudniony z biedy. Ale zdobył dla klubu 11 trofeów, po czym po przedłużeniu z nim umowy został błyskawicznie zwolniony i zapłacono mu odszkodowanie w wysokości 22 milionów euro. Blanc nie miał wielkiego wsparcia Kataru. To się powtarza regularnie przy kolejnych trenerach. Katarczycy nie są tak mądrzy i nie trzymają tak ciśnienia jak właściciele Manchesteru City, którzy powierzyli Guardioli ster klubu przed 7 laty. Zlatan Ibrahimović twierdzi, że w Paris Saint-Germain panuje dyktatura piłkarzy, którzy, jak im się nie podoba trener, idą do Nassera i tworzą bunt, który obala kolejnego szkoleniowca. Unai Emery, sprowadzony po kolejnych 3 triumfach w Lidze Europy z Sewillą, był pomysłem Oliviera Letonga, który zastąpił Leonardo na stanowisku dyrektora sportowego. I miał tylko jeden warunek – hiszpański sztab szkoleniowy, żadnych transferowych. No i może dlatego latem 2016 roku okienko, w którym sprowadzono choćby Grzegorza Krychowiaka czy Hatema Ben Arfę, było jednym z najgorszych w historii klubu. Wtedy Katarczycy brutalnie zderzyli się ze ścianą. Robert Lewandowski, Antoine Griezmann, Paul Pogba i wielu innych piłkarzy powiedziało im nie, głównie ze względu na, w cudzysłowie, siłę Ligi Francuskiej. Zatrzymajmy się na moment przy obsesji Kataru, a więc Lidze Mistrzów. Od 2017 roku po klęsce z Barsą 1-6 PSG 5 razy odpadało w 1/8 finału. Raz w półfinale i raz przegrało finał. Po golu ich wychowanka Kingsleya Comana. Nieprzypadkowo to był sezon covidowy. Od ćwierćfinału Paris Saint-Germain rozgrywało tylko jedno spotkanie z Atalantą i Lipskiem. To jest to samo, co Mourinho mówił o Paulu Pogbie. Gdy jest miesiąc zamknięty na dużym turnieju i odseparowany od świata zewnętrznego, może grać na najwyższym poziomie. Gdy funkcjonuje przez 11 miesięcy normalnie między obowiązkami i kuszony jest przez atrakcje życia codziennego, wtedy nie poświęca się piłce tak jak najwięksi. A przecież Paris Saint-Germain w słynnym sezonie covidowym było zamknięte w Portugalii i odseparowane od bodźców zewnętrznych. Klęska PSG jest klęską notorycznych zmian koncepcji trenerskich i przekonania, że lepszy jest ten kolejny. Klęska PSG jest klęską słabości Ligue 1, gdzie meczów na poziomie Champions League, tych wymagających i przyzwyczajających do konkurencyjności, jest ile w sezonie? 2? 4? Klęska PSG jest klęską egoizmu piłkarzy, którzy wybierają ten klub ze względu na wspaniałe zarobki, wygodne życie, możliwość zdobywania kolejnych trofeów i pobijania indywidualnych rekordów. Klęska PSG jest klęską historycznego błędu, kazusu brzydkiego kaczątka i niechcianego dziecka francuskiej piłki. PSG stało się rajem dla dziennikarzy, opinii publicznej, która szuka obiektu pogardy, kogoś w rodzaju wroga publicznego numer 1. Dla części piłkarzy i menedżerów klubem do wydojenia i robienia wspaniałych interesów. Problem Paris Saint-Germain w realiach francuskich mediów polega na tym, że jest to jedyny klub, który dostarcza tylu informacji. Ergo, coś, co dzieje się w Paris Saint-Germain, zawsze jest wyolbrzymiane. Gdyby to była angielska piłka, mielibyśmy zdecydowanie więcej klubów i tematów do analizy dla dziennikarzy. We Francji numerem 1 jest Paris Saint-Germain. A co robią dziennikarze, jak nie mają tematów? Po prostu je wymyślają. Paryż stwarza okazję, choćby dla Piniego Zahaviego, a więc agenta Roberta Lewandowskiego, który przytulił się do dworu w Katarze i pilotował transfery Neymara, a także Kyliana Mbappé do PSG. Proszę sobie wyobrazić, że Pini Zahavi wykorzystał Romana Abramowicza, swojego starego przyjaciela, którego wprowadzał do Chelsea, do przekonania Dmitrija Rybołowlewa, właściciela Monako, który miał na pieńku z Władimirem Putinem, że lepiej sprzedać Kyliana do Paris Saint-Germain niż do innego klubu europejskiego. Wykorzystał nacisk polityczny. Rybołowlew nie odmówił. PSG stało się kwintesencją wszystkiego, co najgorsze w budowaniu drużyny i zarządzaniu trenerami. O czym boleśnie przekonał się Thomas Tuchel, którego zwolnienie nastąpiło jak u Antoine'a Kombouaré w absurdalnym momencie, w grudniu po zwycięstwie nad Strasburgiem. A rozmowa z dyrektorem sportowym Leonardo trwała, uwaga, 2 minuty. W PSG przetestowano wszystkie koncepcje trenerskie, lawirowano od ściany do ściany w strategiach transferowych i sprowadzaniu piłkarzy. Przewracano do góry nogami rynek transferowy, budowano koncepcję bling bling, później się z niej wycofywano. Przechodzono do wersji cichej, jak z Galtierem, zrywano z Międzynarodowym Towarzystwem Trenerów, by powierzyć klub dziarskiemu Francuzowi, który już nie jest szkoleniowcem PSG. Deklarowano z dumą, że inwestycje w akademię sprawią, że coraz więcej wychowanków będzie grać w drużynie.
Po czym sprowadzano wielkie gwiazdy. Już grubo po 30. Z punktu widzenia sportowego najlepszą robotą, jaką Katarczycy wykonali w PSG, jest rozbudowa akademii. Region paryski obfituje w nieprawdopodobną liczbę talentów i moglibyśmy stworzyć reprezentację Francji złożoną z piłkarzy urodzonych albo w Paryżu, albo w okolicach. Nkunku, Maignan, Coman, Rabiot, Diaby czy Ikone to wychowankowie Paris Saint-Germain. Produkcja dla innych, zaniedbywanie swoich, niepozwalanie im na rozwój w seniorskiej piłce u siebie, to jest wielki błąd. Wielu z tych dzieciaków autentycznie kocha Paris Saint-Germain, bo to najbliższa ich sercu instytucja piłkarska. Moim zdaniem, gdyby wtłoczyć Paris Saint-Germain w realia hiszpańskiej albo angielskiej piłki, zmusić ich do rywalizowania na najwyższym poziomie nie raz na kilka miesięcy w Lidze Mistrzów, a regularniej, to być może ten projekt by się obronił. Gianluigi Buffon powiedział niedawno, że na poziomie technicznym nigdy nie grał w lepszej drużynie. Ale oczywiście, kiedy przyszło co do czego i trzeba było pokazać klasę w Lidze Mistrzów, to Buffon kompromitował się w rywalizacji z Manchesterem United. Te rewanże są fascynujące. Zwróćcie uwagę, że Paris Saint-Germain regularnie przegrywa mecze rewanżowe, kiedy odpada z Ligi Mistrzów. Przez pierwsze 4 sezony pod wodzą najpierw Ancelottiego, a później Blanca odpadali w ćwierćfinałach. Remisowali jeden i przegrywali 3 mecze rewanżowe. Ten problem jest już zakorzeniony tak głęboko, jest tak druzgocący, że ciężko się z niego otrząsnąć. O ile na początku różnica między noworyszami a klubami starej Europy była olbrzymia, to teraz ciężko zrzucić to na rzecz braku doświadczenia. Paryż jest miastem przeklętym dla francuskiej piłki klubowej. Tak było, jest i chyba będzie, co starałem się udowodnić w tym materiale. Ostatnie tygodnie z punktu widzenia wielkich nazwisk są bardzo niepokojące dla Paris Saint-Germain. Odejście Leo Messiego, deklaracja Kyliana Mbappé, milczenie Neymara. Chyba doszliśmy do momentu, kiedy największe gwiazdy światowego futbolu nie dadzą się nabrać na projekt PSG. Żeby zdobywać europejskie trofea, trzeba grać gdzieś indziej. Ale dla Paryża to może być dobre. Gdyby w tym klubie było mniej gigantomanii, a więcej wykorzystywania młodych talentów produkowanych w akademii, być może mielibyśmy jeden z najciekawszych projektów sportowych, który byśmy doceniali, ale Katarczykom nie o to chodzi. I inwestycje w Manchester United chyba są ostatecznym dowodem tego, że popełnili błąd, instalując się w Paryżu. Błąd pod kątem ich ambicji, bo w stolicy Francji nie da stworzyć się klubu, który na boisku będzie realną konkurencją dla Realu Madryt, Manchesteru City czy też Bayernu Monachium. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca.